My, moi drodzy, musimy tutaj za życia rozwinąć w sobie osobowe, czyli psychika, żeby doświadczała wszystkiego dobrego, żeby była radość, poznanie, żebyśmy po prostu z pasją żyli i chcieli tu wrócić jak na wakacje. Rozwijamy też wspólne, no bo z kim będziemy tego doświadczać? Rozwijamy też, moi drodzy, indywidualne, czyli mówimy o tym, że my musimy naprawdę mieć własny głód autorytetu, mocy, żeby jeszcze zmieniać ten świat pod kątem lepszego jego wyglądu. Ale mamy tutaj do czynienia z tak zwanym egoizmem i egonizmem. Egonizm, ten biały, ma nas wzmocnić i zachęcić do walki o ludzi i o świat. Egoizm natomiast zachęca tylko do walki wtedy, kiedy mamy z tego korzyść. Przestańcie toczyć bój z niedostrzeganiem piękna świata, tylko zawalczcie o jego rozkwit. Żeby psychika mogła stać się pełną, to jest wymiar ósmy, i połączyć się ze świadomością, musi mieć przerobione określone wartości na poziomie duszy i ducha, oczywiście za czasu swojego ucieleśnienia. Energia życiowa psychiki w ucieleśnieniu wystarcza na piętnaście siedemnaście zejść na ziemię, a więc ona w tym czasie musiałaby, chce czy nie, przerobić wszystko tak, by się dostać do, do Edenu. Bo jak dusza jest ok, to ona się dostaje do naszej poczekalni, do tego pierwszego świata, który wygląda tak samo jak ten nasz i tam umiera tak samo jak w tym naszym świecie. Tylko że tam jest dobrze, mamy swoje mieszkanka, jak chcemy, to się z kimś łączymy. No świat do złudzenia przypomina nasz, tylko wygląda jak fizyczna doskonałość. Natomiast Eden, ten duchowy, w szóstym, siódmym wymiarze, to jest zupełnie inna gra. A więc jak się nie dostaniesz do Edenu, to przynajmniej wiesz, że zejdziesz z tego świata właśnie w tym pośmiertnym Eldorado. No nie? Ogólnie dusza ma do wykorzystania, bo jej akumulatory życiowe tyle wytrzymują, mniej więcej osiemset do dziewięciuset lat, to jest przekładane później na te wcielenia. No nie? Często zadajecie pytanie, skąd ta wiedza? Moja wiedza tylko w dziesięciu procentach odnośnie tych spraw pochodzi z wymiaru ziemskiego, w trzydziestu procentach z wymiaru szóstego, ósmego, czyli świat wyższy astralny, w trzydziestu procentach ze światu duch-, do świata duchowego, dziewiąty, dwunasty wymiar i od Boga trzydzieści do czterdzieści procent wymiar trzynasty. We mnie w tej chwili zawarło się sześćdziesiąt procent wiedzy, która, jeśli będę dalej poprawnie funkcjonował i żył, która się rozwinie do stu procent do, od dziś licząc do dwa tysiące czterdziestego pierwszego drugiego roku.